Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj bardzo ekscytujący dla mnie filmik do nagrania, ponieważ jutro rano o 8 mamy wyjazd do Niemiec. Jedziemy na jarmark świąteczny, który mam nadzieję, że będzie fajny, bo część uczniów z naszej szkoły jechała do Berlina, a część do jakiegoś mniejszego miasteczka. No i rozmawialiśmy z kilkoma nauczycielami, powiedzieli, że w tym roku jest trochę mniej oświetlone właśnie w tym miasteczku, do którego jedziemy. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Mamy też zaplanowaną wycieczkę do przepięknego oceanarium, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Nagrywam to teraz dzień przed, żeby pokazać Wam, jak się pakuję i co zabieram. Przede wszystkim ma być bardzo zimno, mniej więcej w ciągu dnia ma być -5, a wiadomo, że odczuwalna będzie no jeszcze gorsza. Dlatego musiałam bardzo długo pomyśleć nad outfitem i w końcu wyszło. Jeżeli chodzi o jakby taką podstawę outfitu, jak on będzie wyglądał mniej więcej z zewnątrz, to biorę sobie mój beżowy sweterek, który jest rozpinany w kołnierzyku oraz czarne, zwykłe cargo, już nie będę ich tutaj rozwijała. I do tego mam ubrania termiczne, więc jedna rzecz to zabrałam od mojego brata koszulkę i jego starą termiczną, taką zwykłą czarną, którą ubiorę pod ten sweterek i sobie delikatnie rozepnę, więc będzie mi wystawało takie czarne. I drugą rzeczą to pod spodnie mam takie rajstopy, które znalazłam kiedyś. One są w środku ocieplane z polarem. Zabieram mój siwy plecak z Paso. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego mam takie ruloniki, to dlatego, że lekko sobie tak skręcam włosy, żeby mieć nad nimi lepszą kontrolę. Więc mamy tutaj przede wszystkim jedzenie. Oprócz tego zapakowałam tu też rękawiczki. Jeżeli chodzi o jedzenie, to pierwsze to 7 Days kakaowo-kokosowy. Dalej mamy wodę, akurat wziąłem sobie swoją w bidonie. Mam taki zestaw bułeczek mlecznych, mamy żelki i mam też dwa proteinowe batony. Jeden jest z Go On kokosowy, a drugi jest z protein takie o. <laughs> I jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to tyle i widzimy się jutro rano, jak będziemy się szykować.
A mogę spróbować?
O matko, co to ma znaczyć?
Pamiętam, że on miał
Powiem Wam, że ta wycieczka była naprawdę super. To chyba była najlepsza wycieczka, jaką mieliśmy w liceum, bo naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Oceanarium, tak jak widzieliście, niektóre punkty naprawdę robiły wrażenie. Jeżeli chodzi o wielkość, to mogliby moim zdaniem lepiej wykorzystać tę przestrzeń, mogłoby być tam więcej jakby takich żywych zwierząt, w sensie nawet wodnych, bo no po prostu było kilka takich rzeczy, które robiło wrażenie, a reszta była taka standardowa, okej. Słyszałam, że właśnie we Wrocławiu jest na pewno o wiele lepsza, ale i tak jakby byłam zachwycona tym, jak to wyglądało. Następnie przyszliśmy na jarmark na Starym Mieście, gdzie dostaliśmy około niecałe chyba 2 godziny na jakieś jedzenie i zwiedzanie sobie tego jarmarku. My poszliśmy do jakiejś pizzerii, zjedliśmy sobie pizzę, była w sumie bardzo dobra. Wróciłyśmy właśnie na miejsce zbiórki i potem mieliśmy jeszcze 40 minut na drugim jarmarku, bo dopiero właśnie w sumie wtedy się ściemniło i dopiero zapalili wszystkie światełka i w ogóle. I zaczął wtedy padać śnieg, jak mogliście zauważyć, i po prostu ten klimat, no ja nie jestem w stanie opisać po prostu, jak ślicznie to wyglądało i jaki to miało przepotężny vibe. Naprawdę bardzo fajnie się bawiłam, droga w autokarze też minęła w miarę szybko, byłam po tej wycieczce strasznie zmęczona, mimo że nie chodziliśmy jakoś dużo, ale tak po prostu jakoś strasznie mnie zmęczyła jakby emocjonalnie też i fizycznie ta wycieczka, ale było naprawdę bardzo, bardzo fajnie i cieszę się bardzo, że udało mi się nagrać tak dużo materiału dla Was, bo wydaje mi się, że fajnie to wyszło. Tak więc bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco, oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!